Niedziela 9 maja, chwila po 15. Dzień po zawodach. Jadę do Krzywego Lasu za Gryfinem. No i tym razem tą drogę mam pod wiatr. No ale szukając pozytywów, wracając będę z wiatrem. Nie ma szans, żeby na kamerze było to widać, ale coś niezwykłego. Cień smugi kondensacyjnej na chmurze. O, na telefonie jest to delikatnie widoczne. Czyli obok tej białej smugi kondensacyjnej jest jej cień na chmurze. O, wczoraj były GPki ratownicze w Katowicach, co może wyjaśniać, czemu reszta pływaków nie była za bardzo chętna na wspólne wyjście na przejażdżkę rowerową. Według prognozy w cieniu jest 22 stopnie. Według licznika jest 28. To już jest serio bardzo ciepło. Na tyle ciepło, że lepiej byłoby jechać bez plecaka. Ale to najpierw muszę sobie kupić jakąś torbę, albo na ramę, albo pod siodełko, żeby tam rzeczy przewozić. Minusami wysokiej temperatury nie jest tylko to, że jest gorąco i nieprzyjemnie, ale też to, że się pocisz, więc potrzebujesz większej ilości płynu i w cieple topi się czekolada. Więc trzeba brać takie rzeczy, które się nie roztopią. W Starym Czarnowie byłem już wiele razy, ale w Nowym Czarnowie jestem pierwszy raz. Wow, te wszystkie róże wyglądają serio ciekawie. No myślałem, że trochę ludzi tu będzie, ale że aż tyle. No, wcale nie jest aż tak strasznie roztopiony. No czasami trzeba zjechać z asfaltu. Właśnie dlatego dobrze, że mam gravela. Oby taka droga nie ciągnęła się zbyt długo. Koniec ścieżki rowerowej, ale taki asfalt i tak lepszy niż to, po czym wcześniej jechałem. O, coś ciekawego.
Chyba pod dirt jumpa. Jakaś ścieżka, o której nie wiedziałem. Ścieżki w ogóle nie widać na Google Maps. Ale postanowiłem, że zaufam tam paniom i pojadę ścieżką. Ścieżka zahacza o jeszcze jedną wioskę, o której nie zahaczałaby droga, więc jest trochę dłuższa, no ale ma lepszy asfalt. I zawsze przyjemniej ścieżką niż drogą. No powiedziałem, że jadę do Krzywego Lasu. W Krzywym Lesie już byłem, ale nie powiedziałem, gdzie dalej. No to dalej kieruję się w stronę Pyrzyc. Nie jadę do Pyrzyc, tylko w stronę Pyrzyc. Po drodze, w zależności od tego, ile czasu mi zostanie i ile będę miał siły, podejmę decyzję. Czy jadę zachodnią stroną Miedwia do Starego Czarnowa i później do Płoni i Szczecina, czy wschodnią stroną Miedwia obok Stargardu i dopiero później do Szczecina. Już myślałem, że to koniec ścieżki, ale jednak jest tam obok. Ścieżka niby jest, ale nie wiem, czy nie lepiej byłoby jechać drogą. Dobra, jednak wracam na drogę, bo ta ścieżka raz, że no już nie jest taka fajna, bo to nie jest asfalt. A dwa, że nie prowadzi do końca tam, gdzie chcę jechać. Właściwie pomysł na tą trasę pojawił mi się w głowie w piątek, jak jechaliśmy na zawody. Jechaliśmy tą autostradą na dole. Zobaczyłem jeden drugi mostek taki nad autostradą i pomyślałem sobie, a wytyczę sobie trasę rowerową, zahaczając o te miejsce. No i teraz ją jadę. Już niedługo rozpocznie się sezon na zdjęcia w rzepaku. <laughs> Ale śmierdzi fermami kur. Masakra. Tam są. Jest wreszcie jakiś sensowny, pomocny znak. Pyrzyce. To są chyba te wiatraki, przy których byłem rok temu i latałem dronem. Nawet jest tego jakiś krótki filmik na kanale. No i muszę kawałek zawrócić, bo źle skręciłem. Tą drogą dojechałbym do Pyrzyc, a mi na to nie zależy. Muszę skręcić tutaj, w prawo. Mogłem jednak jechać asfaltem do Pyrzyc.
Nie wierzę, znowu źle pojechałem i ja to się muszę wracać dłuższy kawałek już. Kurde. Powinienem cały czas patrzeć na nawigację, a nie tylko co jakiś czas. 2 godziny do zachodu słońca zostały. Chociaż schowało się za chmurami, to już nie jest tak gorąco. Dobra, teraz mogę pojechać albo w lewo do Starego Czarnowa, czyli najkrótsza droga do domu. W prawo do Pyrzyc. Albo prosto na drogę, którą zazwyczaj objeżdżam jezioro dookoła. Ale wybrałem jazdę prosto. Byłem tu wiele razy, ale jeszcze nigdy nie byłem na tamtej wieży widokowej. Dzisiaj też nie mam zamiaru tam wchodzić. Czy to bociany? Chyba nie, bo są całe białe. 19. Jakieś półtorej godziny do zachodu słońca. No już jestem z drugiej strony Miedwia. Przed zachodem nie ma szans, że zdążył, więc po prostu wrócę sobie końcówkę w nocy. No trudno, zdarza się. Widzę, jakiś dzieciak spytał się, czy się ścigamy. Odstawiłem go na starcie. On powiedział start, a takie dobra, na siebie on zaczął jechać. Ja dopiero wpiąłem buta. I on zaczął na początku ze mną wygrywać i takie, dobra, on słaby jest. Oni szli taką grupką, więc no, tam dwóch było chyba na rowerach i jechali tempem tych, co szli sobie. Więc jak minąłem, ja myślał, że ja nie usłyszę tego, dawaj, ścigamy się. Ale słyszałem, zahamowałem, ja mówię spoko. Nie no, śmiesznie. Spoko dzieciak. Chyba z 8 takich ptaków dzisiaj widziałem. Jeszcze niedawno byłem po drugiej stronie tego jeziora. Dobra, 100 km. 64 godziny, 40 minut. Jestem nad Miedwiem. Do domu jeszcze nieco ponad 20 km. Skończę chwilę po zachodzie, że jak już się ściemni. Ale nieźle. Serio, czuję się git. Czuję się serio git, jak na to, że wczoraj miałem zawody. Ale jutro na treningu chyba będę zdychał.
Całkiem ładny zachód słońca. Szkoda, że co chwila go coś zasłania. O, kopara. Kopary się spotkać nie spodziewałem. Fajna. Następna kopara. Jeszcze mini wywroteczka. Jestem w lekkiej konsternacji. Minąłem kogoś z plecakiem areny. Z pajkiem, ale tym trochę starszym. A z tego, co mi inni mówili, to ktoś ze starszych pływaków mieszkał w Niedźwiedziu. Albo mieszka dalej. Niecodzienny widok. Wow. Przejechałem całą ścieżkę z Płoni do Kijewa, nie spotykając nikogo. Pierwszy raz się tak zdarzyło. A zdarzało mi się nią jeździć później. Albo zimą, kiedy było raz, że zimno, dwa, że całkowicie ciemno. Może było wcześniej niż teraz, no ale wcześniej się też robiło ciemno. Właśnie zegarek mi zabrzęczał, że wybił 121 km. No i serio, do samego końca ścieżki nikogo nie spotkałem. A według licznika 123. Jak się jedzie dookoła Miedwia, jest fragment, gdzie nie ma asfaltu. Są takie kamienie, ziemia. I jeden kamień mi wystrzelił spod koła, uderzył w ramę. Po prostu usłyszałem taki mocny metaliczny dźwięk. Już sobie pomyślałem, o, gdybym miał karbonowy rower, to raczej byłaby rama do regeneracji. Ale teraz tak patrzę, to nie mogę znaleźć miejsca, gdzie uderzył ten kamień. Więc może uderzył w korbę. 21:21 i szybkie podsumowanie. 19 stopni. Mimo serio dzisiaj było ciepło. Nawet pod koniec, pomimo że jestem w t-shircie i krótkich spodenkach, nie było mi jakoś bardzo zimno. Chyba najzimniej było w okolicach Kobylanki, bo tam od Miedwia jak wiał wiatr, to nie było za ciepło. Taki chłodny wiatr po prostu wiał. Dobra, dalej. Średnia kadencja 82. Dystans 125,8. Czas dosyć słaby. Średnia prędkość też dosyć słaba. No, a według zegarka, który mierzy nie tylko czas jazdy, ale cały czas razem z postojami, no to 6 godzin i 21 minut i dystans 123 km. Siema.